Głos nadziei na każdy dzień. Światło na końcu wszystkich tuneli. Wszelką troskę swoją złóżcie na Niego, gdyż On ma o was staranie. Pierwszy list Piotra, rozdział 5, werset 7. Przeprowadzka przebiegła sprawnie, a związane z nią dolegliwości i trudności były spodziewane, o czym dobrze wiesz, jeśli kiedyś się przeprowadzałeś. Jednak moje cierpienia nie skończyły się. Przeciwnie, stały się bardziej dotkliwe. Wcześniej rzadko bywałam u lekarza, najczęściej w związku z rutynowymi badaniami, ale teraz nie było tygodnia, bym nie złożyła wizyty w gabinecie lekarskim. Dlaczego odczuwałam piekący ból w podeszwach stóp? Dlaczego nie byłam w stanie unieść do góry prawego ramienia? Potem to samo stało się z lewym ramieniem. Czułam się tak, jakby moje ciało zaczynało się rozpadać. Mojemu lekarzowi zaledwie 6 tygodni zajęło zdiagnozowanie problemu, a po kolejnych 4 tygodniach wysłał mnie do specjalisty. W Wigilię 1996 roku potwierdzono, że cierpię na reumatoidalne zapalenie stawów, gościec przewlekły postępujący. W styczniu nie byłam w stanie wstać z łóżka. Z pomocą mojego kochanego męża Davida i przyjaciół usiłowałam przebrnąć jakoś przez każdy kolejny dzień. W głębi dotkliwego bólu myśl o modlitwie i rozmawianiu z Bogiem znalazła się na dalszym planie. Musiałam się skupić na jednej rzeczy, a w tym czasie byłam całkowicie skupiona na tym, by nie przestać oddychać. Teraz tamto doświadczenie wydaje mi się bardzo odległe, ale pamiętam, że w najgorszych chwilach mojego życia szeptałam do Boga: Panie, Ty wiesz wszystko. Trzymaj mnie i nie daj mi zwariować. Zachowaj wszystkie moje nadzieje i lęki blisko Twojego serca. Ja będę walczyć codziennie z bólem i lekarstwami, a Ty zatroszcz się o resztę. To był długi i powolny proces zdrowienia trwający ponad 3 miesiące, zanim byłam w stanie wstać z łóżka i z pomocą Davida postawić pierwsze kroki na podłodze, opierając się o meble. Z pomocą poświęconego lekarza, znakomitego specjalisty, a przede wszystkim najlepszego niebiańskiego lekarza troszczącego się o mnie, wiedziałam, że wrócę do zdrowia. Teraz muszę chodzić o kulach. Czasami korzystam z wózka inwalidzkiego, a w najtrudniejszych chwilach muszę kilka dni spędzić w łóżku. Rozmawianie z Wszechmogącym znowu jest codzienną częścią mojego życia. Gdy zapada milczenie i Bóg nie słyszy mojego głosu, wtedy wie, że mam kłopoty i otacza mnie swoimi ramionami, póki mój stan się nie poprawi.
Dziękuję Zbawicielowi za to, że zawsze jest przy mnie, nawet w tych dniach, gdy nie mam siły mówić do Niego. On zawsze mnie słyszy. Słyszy także Ciebie, gdy mówisz Mu o wszystkim, co Cię rani i boli. Służymy miłującemu i dobremu Bogu, który przez cały czas zabiega o wszystko, co najlepsze dla Jego dzieci. Wendy Bradley.